Na sam to jest? No, nie widać. Jest umyta. Jedno euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Siemanko. Jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. W dzisiejszym dniu znowu będę szukał na plaży w Scheveningen. Znowu jest ciemno, ale dzisiaj będę z Dominikiem szukał. Dobra, widzimy się na plaży już podczas naszych pierwszych znajdek. No i po kilku minutach, chyba ze trzy albo cztery kapsle i pierwsze okulary znalazłem. Korekcyjne najprawdopodobniej, albo takie jakieś Polaroid. A nie, ty przyciemniane chyba. Może być. Dobra, lecimy dalej. Jest w sicie pierwsza euróweczka. O. I lecimy dalej, ale jest ciemno, zobaczcie. Żeby nie latareczki, to byśmy nic nie widzieli. Dominik się tam chwali, że ma dziesięć centów, a mi właśnie wpada dwójeczka. Jaka śliczna. Który rok? Gdzie tu jest napisane? dwa tysiące dwunasty. Pozdrawiamy. Mam w sicie już dwadzieścia centów. Jest dwudziestka. Ale to jeszcze nie koniec, bo jest tu jeszcze jakiś sygnał. Weźmiemy pinpointer. Jest dwadzieścia. Kolejne dwadzieścia centów. Czyli czterdzieści centów obok siebie. Super. I tu w tym miejscu były te dwadzieścia centów, a tu mam jeszcze jakiś sygnalik na ile? A nie. Tym razem na kapsel, a ładnie biło jak dwa euro. Już myślałem. Nic więcej nie ma. Myślałem, że to jest dwa euro. Trudno. Następne będą. I niedaleko dziesięć centów. A tam ciężki sprzęt z piaskiem nawożą na plażę. Równają te plaże, żeby to ładnie wyglądało.
I niedaleko znalazłem kolejne dwadzieścia centów i jedną zrywkę. A teraz spod ziemi wyciągnąłem sandała. Ładnie bił. Ma metalowe elementy i, i to biło. A teraz z takiej oto dosyć głębokiej dziury wyskoczyło takie, takie małe wow. <laughs> Taka zawieszka. Ja znalazłem teraz dziesięć centów. Dominik, pokaż to swoje złoto.
Kurwa, prawie zawał, ale...
<laughs> Ale chyba za jasne jest.
Tak, i w środku widać takie nieregularne, brzydkie.
Aha, czyli źle wykończone.
No. I lekkie, za lekkie.
Lekkie, no. Aluminium pozłacane. No, zawał. <laughs> Żółwik. <laughs> Ja pierdzielę, patrzcie to, nie? Ale niestety tu jest już powycierane. I niestety żadnej puncy. I za lekkie. Ma, ale masakra, zobacz, nie? <laughs> sześćdziesiąt jeden stały sygnał.
No. No, leciutkie.
Leciutkie, no.
Ale ładny.
<laughs> Ładny, ładny, no.
<laughs>
No ja, ale już myślałem, że to złoto. Drugi dzień z rzędu, nie?
Z daleka na palcu będzie wyglądało na złoto.
<laughs>
<laughs>
Ale za, za duży. <laughs> Za, dla mnie za mały, a... <laughs> Ja znalazłem teraz pięć centów, a Dominik taką klamrę, ale stalowa. Stalowa albo nawet bardziej aluminiowa, bo ona taka leciutka, kurde.
Może. Że wiesz, no rzemyk, nie?
No.
Tylko są tylko... No aluminium może troszkę za ciężkie.
A nie, miedź. Patrz.
No, no.
Miedziane. Ładnie wytarte przez ręce. <laughs> Okej, super. Mam teraz pięć centów. Świeże. Patrzcie. Kolejna dwudziestka. A wczoraj żadnej nie znalazłem. Brakowało mi tylko dwudziestki, żeby mieć wszystkie nominały. No, ale są dzisiaj. I patrzcie, mam kolejną pięciocentówkę. Jest taka zleżała dwójeczka, ale ładna. Śliczna, dwutysięczny rocznik. Pozdrawiam, dwutysięczny rocznik. I do sakiewki. Ale numer teraz. Takiego dziabonga znalazłem. Mówię, chyba od spodni.
Ale patrzcie. Odwracam. dziewięć dwa pięć. Sreberko. Kolczyk. Ułamany. No ładne, ładne. Z cekinkami. Super. I wpada kolejne pięć centów. I kawałek szkła. W jednym sicie był, to go zabieram. Tam Dominik sobie chodzi. Widziałem jeszcze gdzieś jednego poszukiwacza, ale uciekł. On szedł wzdłuż, wzdłuż barów. No i nawet się nie przywitał, nic. Tak przeszedł. Ja rękę podniosłem, on przeleciał, jakby nie, nie zauważył. No a ja mam teraz w sicie o dwadzieścia, dwadzieścia eurocentów. Super. Słuchajcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście, tu zasubskrybujcie kanał, wciskając ten czerwony guzik tam na dole pod filmem. No i tyle. Lajkujcie, komentujcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo to jest bardzo ważne, żebyście nie zapominali, żebyście mogli obejrzeć następny odcinek. I patrzcie, i mam najmniejszy, no o, jeden cencik. Mam kolejne pięć centów. Teraz jeszcze jeden cencik wpada. I kolejne pięć centów. Patrzcie, jak już ładnie słoneczko wychodzi. Zaczyna się ciepło robić. Tam Dominik kopie. A ja zaraz zbieram się do domu. Nie wiem jeszcze, jaką decyzję Dominik podjął. Czy zbiera się ze mną, czy zostaje troszkę dłużej. Bo są, jest siódma godzina. Jestem po nocce znowu. No i jadę do domu, a już trochę swoje nakosiłem. Ja tym razem mam pięćdziesiąteczkę. O, super. Z dwa tysiące drugiego. I kolejna monetka, pięciocentowka. No i słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie. Dominik dzisiaj nie miał dnia. Masa kapsli i ze znajdek to ta smyczo obroża, nie wiem co to jest. Na rękę chyba, nie? Albo na, na szyję ty obroża. Dwie dziesięciocentówki i ten pierścień Śliczny, wyglądający jak złoty, ale niestety badziewiany. No ale kurde, możesz go nosić jako złoty. <laughs> No i ja, no trochę, trochę mi wpadło. Tu mamy tak, cztery, pięć, sześć, sześć pięćdziesiąt, sześć siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, siedem euro i siedem centów. No to już jest. Pierścionek, który myślałem, że też jest złoty. Mamy po badziewianym pierścionku. No i mi wpadło takie malutkie sreberko z cekinami. Jakaś korona, czy co to jest. Jest tutaj wybite dziewięć dwa pięć. No i dobra. Jak się podobało, zostawić subskrypcję, łapki w górę, komentujcie. Co jeszcze zostawić?
Dzwoneczki.
<laughs> Dzwoneczki, donaty. <laughs> No. To widzimy się podczas następnych poszukiwań.